Hej, siemanko ludziska, z tej strony mess, witam was serdecznie w kolejnym odcinku związanym z materiałami odnośnie Last Epocha, a konkretniej z aktualizacjami do Last Epocha. E, deweloperzy już w sumie od stycznia informowali nas odnośnie nowego patcha zero kropka osiem kropka pięć, więc em, trochę, trochę nadrabiam zaległości, żeby nie było, e, ale już tutaj lecę z ciekawostkami, jakie tutaj się będą znajdować w najnowszym patczyku ludziska, bo dużo, dużo tego jest. Na początek na pewno sobie omówimy styczniowy. Nie wiem, ile tego w sumie dużo jest, w sumie robię to na żywioł, jakby nie patrzeć, <clears throat> więc wybaczcie, wybaczcie, ale tak to właśnie jest niestety, kiedy życie gdzieś tam kopa zapoda i, i trzeba, i trzeba się gdzieś tam ogarniać. Natomiast lećmy, lećmy z patczykiem. Tutaj mamy grafikę, co będzie w nadchodzącym patchu. Będą dwa dungeony, drugi i trzeci. Jak na razie, jak na razie tutaj nie ma żadnej nazwy. Będziemy mieli Vault of Uncertain Fate, <clears throat> Soul Gamblera będziemy mieli, będziemy mieli Arenę Czempionów i nowe unikalne i setowe bronie, znaczy modele dokładnie dla no, uników i setowych broni. Po patchu co będzie? Będzie jakiś rework contentu związanego z arenami, skillami i animacjami, spoko, performance improvements, bardzo spoko, to bardzo, bardzo się mocno przyda, jakby nie patrzeć. Tutaj jeszcze w tym patchu, przynajmniej na chwilę obecną, nie jest to określone, że coś będzie. Dodadzą kolejne chaptery, dziesiąty do dwunastego, więc trzy chapterki dostaniemy, więc elegancko. Item Trading System, Favor System, Multiplayer Testing będziemy mieli po tym patchu, więc trochę się to przeciąga, jak, jak widzimy. Więcej, więcej dungeonów będziemy mieli, będziemy mieli nowy system prawdopodobnie Endgame Lost Memories i będziemy mieli kolejne trzy podklasy dla naszych klas, Runemastera, Warlocka i będziemy mieli Falconera, który jest bardzo ciekawą podklasą dla Rogue'a, więc na to, na to bardzo mocno wyczekuję. Więc tu tak się to zapowiada, ale zobaczmy tutaj, co mamy jeszcze ciekawego. Czy ja jestem w stanie to przetłumaczyć na polski, czy mi to przetłumaczy? Dobra, mamy przetłumaczone na polski. I teraz tak, nasze wysiłki muszą koncentrować się na ogólnej jakości gry, wyższych standardach wydajności, obciążeniu serwera, równowadze, prezentacji historii i nie tylko, aby upewnić się, że jesteśmy na właściwej drodze do wersji jeden zero, aby zapewnić naszej społeczności i samej grze udaną premierę, na jaką zasługuje, i bardzo to się ceni, jakby nie patrzeć. Ale zerknijmy, co tutaj mamy. Dwie funkcje, które usuwamy z kart, to brama To są chyba gate'y chyba jakieś, nie? Gate of Memories? Nie, czy Lost Memories? Nie, bramy, jak to się nazywa potem? Mm, dajcie mi sekundę. Gdzie to mogę zobaczyć? A, musiałbym tutaj tylko i wrócić do e, angielskiego. Wait, what? Show original, ok. Gates of Memoriam, ok, to się tak nazywa. Dobra, będziemy tak sprawdzać, bo to ma akurat e, e, swoje nazwy i widzę, że tutaj jest kolejna jakaś swoja nazwa własna. Nie to, tylko oryginal mi pokaż. I Epoch Calls System, dobra. Um, I w Epoch Call System został usunięty z, z kart, znaczy z, z tego, co będą robić, także na razie z tego zrezygnowali. Pytanie, czy na stałe, czy też nie. Usunęliśmy bazar z karty, czy nie będzie bazar, tylko będzie system tradingu jakiś wewnątrz gry, więc no, zobaczymy. No, dokładnie. Dodaliśmy handel z przedmiotami w jego miejsce, więc to nie będzie bazar, czyli nie będzie chyba coś na, na stylu Auction House'a, tylko po prostu będzie handel przedmiotami. Na jakiej zasadzie? Pewnie się dowiemy, jak nie patrzeć. Mm. No, ale tutaj, jak mówiliśmy wcześniej, Gates of Memoriam został planowany jako system endgame'owy, który był bardziej, który był bardziej zakorzeniony w świecie i osi czasu kampanii, w przeciwieństwie do monolitów i areny. To ciekawe, to ciekawe. Jednakże gdy niedawno omawialiśmy i rozwaliliśmy ten pomysł, zdecydowaliśmy, że perspektywa ponownego odwiedzenia rzeczywistości stref kampanii nie pasuje dobrze do ostatniej epoki, jakiej istnieje teraz, ani do naszych wizji na przyszłość. Uważamy, że system lochów skutecznie spełnia tę rolę powtarzalnego systemu endgame'owego, który rozgrywa się w świecie kampanii i będzie go rozszerzał w wersji zero osiem pięć o dwa nowe lochy. Pięknie, elegancko, elegancko, elegancko. Epoch Call miał być mechaniką kierowaną dla graczy w stronę określonych losowych treści w Gates of Memoriam i Monolith of Fate, ponieważ jednak nie planują już iść naprzód z bramami Memoriam, nasza wizja Monolitu Losu, czyli Monolith of Fate, bardzo ewoluowała od dwa osiemnaście. Epoch Calls, tak jak pierwotnie przewidywano, nie ma już jasnego miejsca. O, czyli z tego zrezygnują totalnie, okej, tak samo jak z Gates of Memoriam. Ciekawe, ciekawe. Hmm, powiedziawszy, to nadal dążymy do poprawy randomizacji monolitu, tego rodzaju misje, które kierują graczy do konkretnych fragmentów zawartości w grze końcowej, nadal są czymś, co rozważamy wdrożyć, jednak zostaną wdrożone najprawdopodobniej, jeśli jednak zostaną wdrożone, najprawdopodobniej będą częścią systemu przychylności i wezwania epoki, ale to zaraz sobie ten pokażemy, jak to jest w oryginale. Mm, a, will be like part of the favor system rather than epoch calls. Ok, favor system. Mm, Mm, tak, jest favor system, jest, że po patchu jak najbardziej, więc yy, a to sobie w sumie zróbmy sobie to tak, może będzie też lepiej, jakbyśmy chcieli sobie zaglądać, jakby, jakby nie patrzeć, więc yy, no, dobra. Mm, lecimy w takim razie sobie dalej. Ostatnim systemem, o którym chcemy, jest bazar. O naszych pomysłach dotyczących bazaru w faku multiplayer rozmawialiśmy w lipcu ubiegłego roku. Od tego czasu bardzo uważnie przysłuchiwaliśmy się całemu dialogowi dotyczącemu handlu. W rezultacie odbyliśmy wiele rozmów wewnętrznych. Po wielu dyskusjach na temat różnych wyzwań związanych z proponowanym przez nas kierunkiem, nie czujemy już, że bazar jest najlepszym sposobem na handel e, graczami w ostatniej... Na handel graczami, <laughs> na handel itemami z, gra, e, z graczami w ostatniej epoce, czyli w Last Epochu, jakby nie patrzeć, bo tutaj tłumaczy dosyć mocno dosłownie. Musimy wziąć to na, na uwagę, mieć to na uwadze. Podczas gdy handel z graczami nadal będzie częścią gry, planujemy przyjąć inne podejście. Będziemy mówić więcej o naszym rozumowaniu tutaj, a także o przyszłości handlu w Last Epoch w dedykowanym poście w nadchodzących miesiącach. No i to będzie bardzo ciekawe. Ale mamy nowe lożki ludziska. Mamy nowe lo- lożki. <clears throat> Temporal Sanctum był pierwszym lochem, który dodaliśmy do gry w aktualizacji Eternal Legends. Oferuje pierwszą y, iterację randomizacji mapy, unikalną mechanikę spotkania się z bossem i wreszcie, y, co nie mniej ważne, własną nagrodą. W przyszłości planujemy rozbudować system lochów, wprowadzić nowe wyzwania i urozmaicić grę końcową. Spoko. Aktualizacja zero osiem pięć prowadzi do Last Epoch dwa nowe lochy z własnym motywem i mechaniką. Gracze napotkają dwóch nowych przerażających bossów, a po pokonaniu ich otrzymują dostęp do nowych nagród krypty niepewnego losu i hazardzisty dusz. Eee, to jest po polsku, tak żeby nie było, nie? Eee, a tutaj to będzie mm, prawdopodobnie Vault of the Central Fate i Soul Gamblera będziemy mieli, nie? Mm, po angielsku. Mistrzowie areny. W wersji zero osiem pięć wprowadziliśmy nowy tryb areny. W tym trybie znajdziesz się na arenie przeciwko określonej liczbie fal, e, ostatecznie stając twarzą w twarz z jednym z nowych mistrzów areny. Ci bohaterowie mają swój własny udział w doświadczeniu w rękawicy i wiedzą, w którą stronę idzie spiczasty koniec. Możesz nawet znaleźć ich za pomocą sztuczki lub dwóch własnych przeciwko tobie. Możesz pokonać czaszki imperialnych dowódców, a nawet smoki, ale czy możesz pokonać innego mistrza areny? Ciekawe, ciekawe. Czy to takie P V P trochę połączone z P V E? Nie wiem do końca w sumie odnośnie tego mistrza areny. To, to jest ciekawe, czy to będzie jakiś jednak P V E taki? Zobaczymy, zobaczymy. Um, co my tu mamy dalej? Mamy nowe modele trzy D dla kilku unikalnych broni. Jak tutaj widzimy, mamy chyba ten do... To jest jakaś różdżka magiczna, spoczko. Spoczko. Bardzo ładnie wygląda model. Powiem, że nie. U, sierp. Elegancko, elegancko wygląda. Dobra, tu jest jakaś taka tarcza krzyżowa. <laughs> No, jest łuczek. Spoczko.
Zestawy pancerzy, katalizatory i nowe animacje do katalizatorów. Okej, okej. Tu mamy dla... To jest nowy jakiś nowy model po prostu. Okej. Okay. O, tu możemy pokazać. Ładnie to wygląda. Ładne te modele są. Bardzo ładne modele są. Tu są z paluchami jakimiś. Nieźle, nieźle, nieźle. Wiele, wiele więcej. A, a to nie wszystko za kulisami. Nieustannie pracujemy nad wieloma innymi mniejszymi, ale ważnymi zmianami wersji zero osiem pięć. Zobaczymy wiele z tych zmian w grze, w tym nowi wrogowie, ulepszenia animacji niektórych starszych wrogów, ulepszone okno dialogowe, więcej podkładów głosowych, nice, i ulepszenia grafiki niektórych, niektórych obszarów. Okej, okej, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze, ludziska, powiem wam, że tu tyle, tyle ciekawostek, bo tak jak mówiłem wcześniej, tutaj to jest, są informacje ze stycznia, a mamy w chwili obecnej mnóstwo jeszcze innych materiałów, bo jest coraz bliżej chyba patcha, więc deweloperzy tutaj Last Epocha Eleventh Hour tutaj nam zapodają naprawdę niesamowitą ilość tych, tych informacji, więc wyczekujcie następnych materiałów. Prawda? Tak swoją drogą. A, sorki. Więc tak trochę w przyspieszonym tempie omówiliśmy informacje, które znajdowały się w tym, w tej informacji, więc liczę na to, że zobaczymy się już na pewno niedługo w kolejnym materiale, a na bank tak się zostanie, no bo chcę trochę nadrobić i na pewno gdzieś tam też trochę więcej będzie w niedługim czasie strumyków z Last Eposzka, gdzieś tam trochę wcisnę, więc zapraszam też na mój kanał na, na, na Twitchu, więc jakby co, to widzimy się na strumyczku, a tymczasem trzymajcie się. Jej.